Cześć wszystkim, jak się macie, z tej strony ZuraffPL, a to jest kolejny odcinek z polowania na karty Team of the Year, na tak zwane toty. Mamy paczki promocyjne, paczki po 35 tysięcy, ale te mnie nie interesują, interesują mnie paczki rzadkich zawodników, dwie ich jest, kosztują one 50 tysięcy i sobie otworzymy pierwszą z nich. <clears throat> 12 rzadkich złotych zawodników. Czy będzie jakiś niebieski? Nie, ale mamy Elisu, Petera Croucha, Kislinga, Mandandę, Benatię, o super, naprawdę Rodri, Medi Benatia, Herman i James, James Rodriguez, tak, James Rodriguez. Zobaczę, czekaj, wyślę sobie ich na listę transferową. Jamesa Rodrigueza też. Potem sobie zobaczę Bystrow. Bystrowa, Granqvist. Azpilicuetę sobie sprzedam. Hegler, środkowy pomocnik, taki sobie. Xandao też taki sobie. Wyślę do klubu ich. A tych sprzedaję. I teraz kolejne 50 tysięcy. No, trafiłem dwie fajne karty w miarę, ale pewnie tanie, podejrzewam. Rosicki, no niestety, nic ciekawego. Essien, Srna, Arnautowicz, Demarcos, Cabella i Turbe. Iturbe, Juan Manuel Iturbe, fajnie, Cardozo, Diabate, Hegler znowu, Gilbogi i Pereira. No to tego to można sprzedać. Tego też można sprzedać, resztę do klubu. I po paczkach specjalnych, no niestety polowania na toty się nie udały. Zobaczę, ile James Rodriguez chodzi, może go sprzedam od razu. 20 tysięcy, 20, 18,5, 19, James Rodriguez. Ja raczej BBVA nie będę tworzył. No różne ceny, ale tak 20 tysięcy. <clears throat> Dobra, to ustawiamy. Sprzedajemy pana Rodrigueza za 18 do 20 tysięcy. Myślę, że zawsze to jakiś... Oj. Oj, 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 oj. Tak, i tu będzie do 20 tysięcy.
Wystawiamy na licytację. Medi Benatia, ile ty jesteś wart? Taki tani się zrobił? Poważnie? To słabo. Dobra, ja się z wami żegnam w tym miejscu. Dziękuję wam za uwagę. Pozdrawiam was wszystkich serdecznie. Do zobaczenia i cześć.